Przyjaciele, ostatnio nasze relacje się polepszają i mam dla was niesamowitą propozycję. Jaką, Holandio? Inaczej zjednoczenie naszych państw w jedno potężne mocarstwo. Wiesz, Holandio, to bardzo dobry pomysł, pokażemy im potęgę i zemścimy się za dawne czasy. Nareszcie zjednoczeni, ale na powiększenie terenów możemy pomarzyć, dlatego że jesteśmy otoczeni przez same potęgi, jakimi są Francja i Niemcy. Ale mam pomysł, popłynę na Afrykę i skolonizuję jakieś państwa. Dobra, jesteśmy w Afryce, czas zająć jakieś ziemię. Za mało ziem, więcej. O kurwa, kim ty jesteś i dlaczego atakujesz Afrykę? Ciebie też zabiję, a jeśli tego nie chcesz, to masz być zależny ode mnie. Jej, no dobra, ale mam jeden warunek. Słucham, słucham. Nie możesz atakować innych państw Afryki.